Podstawy dywagacji na ten temat, tak zwany eksperyment podwójnej szczeliny, wielokrotnie sprawdzany z elektronami, protonami, fotonami, tak naprawdę uświadomił nam, że życie jest pełne interakcji. A mianowicie, że nigdy nie jesteśmy tylko obserwatorem jakiejś sytuacji, ale bierzemy w niej aktywny udział. Bo jeżeli nawet obecność obserwatora, czy to w postaci jakiegoś żywego organizmu, czy też nawet w postaci kamery, w momencie dokonywania pomiarów ma decydujący wpływ na to, czy uzyskamy po drugiej stronie szczeliny pasmo odpowiadające fali, czy też rzutowi elektronów na ekran, to znaczy, że tak naprawdę wszystko jest ze wszystkim powiązane, a wszechświat jest pełen wzajemnych powiązań i interakcji prawdopodobnie na wszystkich możliwych poziomach swojej aktualizacji. Czyli w grze pojawił się nowy element – świadomość. Mając świadomość tych interakcji, nie możemy się tak naprawdę wyłączyć ze wszechświata. Jeżeli i tak się z niego nie wyłączymy, to warto by się zastanowić, jaki w tym wszystkim ma znaczenie czas i energia w związku z naszą świadomością przemijania tego czasu.